Siemano moi drodzy, ja jestem nazzes i witam was serdecznie na dzisiejszym kolejnym odcinku z naszej serii, gdzie bloki spadają właśnie z nieba. Właśnie tak właśnie spadają, jak widzieliście. Czekaj, co my dzisiaj robimy w tym odcinku?
Szkło!
<laughs> I dzisiaj, moi drodzy, będziemy robili szkło oraz polowali na tych pillagerów, których widzieliście u Angulara, który teraz jest za kamerą, ale za chwilkę ustawimy kamerę i wszystko będzie tak, jak obiecałem. Będzie kamera w tym odcinku, także przenosimy się do Minecrafta. Także witamy, moi drodzy, w Minecrafcie i teraz tak, plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że musimy zrobić tutaj szkło, bo po prostu już tutaj nic nie widać i musimy mieć jakieś ładne szyby chyba, nie?
Dokładnie tak.
Poczekaj, co to jest za surowiec, że nie mogę go zniszczyć?
No proszę pana, to jest andesit chyba, albo jakiś inny blok, który jest z kamienia.
A, poczekaj, poczekaj, dobra, ja mam kill off, więc tak, w takim razie...
Nie ty masz, tylko ja mam, bo <laughs> gramy na tym samym...
Ojej, poczekaj, poczekaj, <laughs> więc tutaj jest jako, jako nasze. Więc tak, musimy pozbierać, yy, no ale one są strasznym problemem teraz. Ja je pozabijam tutaj wszystkie, zobaczysz.
Przecież ty...
Patrz, one już tu idą za mną, to tak nie, tak nie może być, tak nie może być. W takim razie idziemy do.
To ja będę trzymał kciuki za siebie.
Żeby mnie nie pozabijały, myślę.
Nie no, żeby cię zabiły.
<laughs> Nie no, ale to, to nasz domek robię. Ale strasznie mnie zastanawia, dlaczego do ostatniego odcinka, dlaczego się tutaj tyle pozmieniało. To mnie strasznie zastanawia, bo chyba nas nie było.
No bo nie wchodziliśmy tu pięć dni.
No właśnie, ale przecież to jak to leci?
No i ktoś je tu zwołał.
Kurde, poczekaj, bo ja już tutaj nie mogę, nie mogę tutaj przeżyć. No bo próbowałem już je pozabijać, ale to nie wychodzi. To poczekaj, pół serduszka. Pan tutaj.
Schowaj piasek, piasek schowaj do, do, do domu idź, do, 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 do znaczy no.
O, pałacyk, dobrze, dobrze, dobrze.
Ej, ale zamknij drzwi.
Dobrze, dobra, dobra.
<laughs> Zadirtuj drzwi.
O, patrz, jak jest skrzynka zamknięta ładnie.
Ale tam nie ma nic, w beczce jest tam, o, tam za tobą. Tam jest beczka.
A, dobra. To tak.
O tu!
Poczekaj, to ja potrzebuję to, żeby sobie zrobić mieczyk, ale nie ma chyba kobla.
Ale oddaj piasek, żeby ten.
Piasek mogę oddać, ale nie ma kobla chyba, nie?
Po co ci koble?
Ej, dobra, bo ja i tak chyba umrę, to poczekaj. No nie, no robi się, no, no nie, no nie.
Noc idzie. Ja mam, ja dostałem, e, dostałem taką aplikację, nie?
Ej, patrz, to jednak była woda teraz. Jaką aplikację?
E, że raz na rok mogę na każdym serwerze zrobić dzień.
Co ty mówisz, jaką aplikację?
Nie mogę pokazać, bo to jest tajne, ale, ale pokazać ci?
<laughs> Ale co, co? No?
No to poczekaj, bo muszę się do tej aplikacji zalogować.
<laughs> Ale to to jakaś...
Polecam tą aplikację, aczkolwiek to jest...
Ale jakaś ściema.
E, poczekajcie, momento.
No nie, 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 tutaj, co to jest?
Bo to jest naprawdę, polecam serdecznie. Raz, e, raz w roku można na, na każdym serwerze, jakim chcecie, zmienić dzień.
O.
Patrzcie, klikam, klikam i patrzcie, jest dzień.
A ty naprawdę co to jest? Ej, rzeczywiście, co ty zrobiłeś?
Proszę Państwa, to jest właśnie hakerstwo.
Ej, ale...
Trzeba się nauczyć e, łączyć z komputerami. Ja, myślicie, że ja czekam, jak jadę samochodem, to czekam na czerwonym?
Dobra, pana tutaj nie chcemy.
Proszę Państwa, ja po prostu zmieniam na zielone.
Angular otwiera telefon, cyk. Fale zielonego, no nie, no ja ich nie mogę pokonać.
Gra, graliście w Watch Dogs?
O, ja grałem, to...
No właśnie, to tam, tam się nauczyłem.
to... Ej, ale dobra, dzięki w każdym razie, nie, bo ja nie, nie...
Ale już nie mogę, bo to raz na rok da się.
No nie, no nie, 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 poczekaj. Uratowałem się. Ej, ja nic tu nie mogę zrobić, ja muszę zrobić miecz.
Patrz, one tutaj czekają na mnie non stop.
To zabij.
Potrzebujemy tak, no bo chciałem właśnie.
Ale weź.
Ej, jakiś mieczyk dobry, ja nic tu nie mogę zrobić, nie? Potrzebuję kobla na razie. To, dobra. Dobra, to nam wystarczy na taki pierwszy prowizoryczny mieczyk. To nie tak się kraftowało. Dobra. I mamy! Zobacz teraz, teraz to... Teraz możemy ich niszczyć.
Mogę ci Rubika zaklaskać.
<laughs> To.
Mówi, mówi nam. Czemu drzwi nie zamknąłeś?
Ale zobacz. Nie mamy drzwi.
No ale dirt to drzwi.
<coughs> Dobra, patrz. Musimy wykopać
Ale po co ci to? Na piec?
cobblestone'a na piecyk, na, na mieczyk i na kilof, bo zrobimy od razu żelazo.
A nie ma skrzyni?
A na piecyk, żeby zrobić szkło, żebyśmy mieli... No skąd oni się biorą? Dobra, ja go nie pokonam go, no.
Niestety siły na, na zabijanie ich nie mam, bo jeszcze się nie, nie nauczyłem.
Poczekaj. Dobra, o, no, no, no co, no od razu trzy serduszka mi zabrał.
Uhuhu.
No to moi drodzy, tak jak mówiłem, że w tym odcinku będzie kamera, to to była.
Żartował! <laughs>
<laughs> To, to była, ale, ale teraz się przegrzała, no i, i...
Była, była.
No, ale było z początku przynajmniej. Dobra, w każdym razie w kolejnym już się nie, chyba nie przegrzeje, bo to był drugi odcinek pod rząd. Chyba się nie przegrzeje.
Eee, nie wiem. Zapytaj się jej.
No ja... <laughs>
<laughs> Dobra, ale musisz zrobić ten.
Dobra, ja muszę tak, ja muszę zrobić, nie wiem gdzie jest domek. No co to jest, no co to jest w ogóle tutaj?
Jest, no ludzie idą cię poznać, a ty...
No to co?
<laughs>
<laughs> No co to jest?
Ej, nie, bo teraz to, to... Jak to było wtedy trudne, to teraz jest trudne do potęgi jakiejś tam.
No właśnie. Dobra, jest piasek. Dobra, jed jeden piasek i od razu umiera. O, to są te nasze pandy, dobrze. Super.
Moje pandy.
Nasze.
Moje. Ja... To nie... To
Ale wydała z siebie smutny odgłos, przepraszam pan.
nie smutny, tylko to...
Dobrze. No nie, nie, no to...
No ale musisz się polubić z nimi.
No one mnie nie lubią właśnie.
No właśnie, to jest problem. To jest twój problem.
Skąd one się wzięły? Ja nie pamiętam ich za czasów Minecrafta, jak grałem. Pięć.
Zaraz podlinkujemy dropper, jak nawet jeszcze mutacji nie miał.
<laughs> Nie. Ej, no ten domek wygląda okropnie.
Jest trzeci. No dobrze jest, co ty chcesz od tego domu, to jest sztuka nowoczesna. No to zrób lepszy. Teraz to ci łatwo, bo zamknij drzwi.
Gdzie jest ta beczka? Tu. Wełna spadła. Dobrze. Eee... Ja umarłem z tymi rzeczami przed chwilą. No, umarłem.
Ale masz dwadzieścia piasku, to już mamy dużo szyb.
No, ale...
Będziemy mieli panoramiczny dach.
Ale teraz kobla znowu nie mamy.
No to ci kogo, kobieta.
Dobra, robimy, robimy, patrz. Cyk, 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 cyk. Dobrze, że przynajmniej tutaj ich nie ma. Patrz, jeszcze wodę mamy. dziewięć kobla na piecyk.
A nie osiem osiem.
No to dobra, to już mamy. No nie, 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 pan za mną nie idzie tutaj. A to nie jest kobl, a to jest. To też.
To jest glina. No bo tu jest tego tak dużo, ja już się gubię tutaj. Zrobimy teraz magię i wróci kamerka.
Tak, dopiero w tym roku tak nauczyłem się pstrykać.
Serio? Dobrze, dobrze. Ale najważniejsze, żeby zbudować dobry domek. A raczej go zmodyfikować teraz. Więc trzeba to zrobić.
Będzie taki.
<laughs> Tak i będzie. No, także kamerka wróciła, jak, jak widzicie. Obiecałem i jest.
Kłamał!
Patrz. Ej, nie mamy węgla. Chyba. Mamy jeden, <laughs> dobrze, jeden, dobrze, idealnie. Dobra, cyk.
Cyk.
Jeszcze jeden by się przydał. Coś do palenia, dobra, mamy drewno. Patrz, mamy szkło.
No ale z trzech będzie szesnaście tych małych, znaczy tych chudych. To poczekaj, weź jeszcze, no ale <laughs> do craftingu dostać. Ale trzy musi być. Albo sześć. Nie pamiętam. Poczekaj, aż się przepali. <laughs> No nie.
To nie z jednego?
O, weź zobacz, czy z trzech, czy z, z sześciu trzeba było. Z sześciu. Poczekaj, aż się sześć zrobi. No nie, poczekaj, aż się sześć zrobi. Już masz jeden i pół.
Dobra, ja tutaj po, po, porozwalam, żeby było... Czekaj, jest jedno, to tutaj będzie dziura.
Nie, nie taka.
Taka, cała.
No ale to ma być chude szkło przecież.
No to patrz, tu będzie...
A to brzydkie.
Ta, a to jest ładne.
No a nie?
<laughs>
Ale to i tak na dach nam będzie ciągle coś lecieć.
No nie, no co to to?
O, krowa.
Nie patrz, jak ucieka od razu.
A ta krowa skąd tu?
Zespawnowałem ją. Z jajka naszego.
Chyba z twojego.
Dobra, ja, ej, dobra, pokaż mi, czy to działa. Patrz. siedem. Ej, rzeczywiście jest szesnaście. Jest szesnaście i patrz, to mówisz, że to będzie tak, tak i tak. Ej, klasa! A na, a na górze dirt. Dobrze. I teraz tutaj. Nie, dobrze, więc przebudujemy sobie domek po prostu. Będzie już teraz...
Ale będzie ładny.
Będzie, <laughs> będzie... Ty chyba sam w to nie wierzysz. <laughs> Że, że będziemy mieli ładny domek.
No ale przecież ja to budowałem już ładnie.
W tym od... Co to się stało?
No bo ten łączy z tym, a nie z tamtym.
Dobra, dobra, patrz, już naprawiamy.
Ale jeszcze tam łączy. Ła!
Ała, aż mnie poruszyło całego. Dobra, wystarczy? <laughs> Coś się tu nie zgadza. Co dwie chciałem robić. I co, co tu? <laughs> Wszystko tu się... Tu jest wszystko niewymiarowe. Pełno wszystkiego nas rozwala. Jak my mamy tu funkcjonować? No i się skończyło. To szybciej chyba się zużywa, nie?
Niż co?
Niż węgiel.
No to wiadomo. Tak to byś miał dużo węgla.
Dobra, to będzie co jedno.
Ale masz też węgiel grzybny, drugi węgiel.
Papa jaka cwana od razu chce uciekać.
Cwaniura.
Dobra. Co tam moja króweczko? Co byś chciała? O patrz jak, jak się całować chce. Zaraz będziemy na mięsko przerabiać. Haha. Dobrze.
A dlaczego ją chcesz bić?
Bo głodny jestem już, zobacz.
No ale ona co? A co ona? A ona myśli, że to sama to się pcha, a ty ją urodziłeś.
Patrz, ona, ona już chce do pieca iść, <laughs> papa.
Ale urodziłeś ją i to, to twoje dziecko i co?
Ona chce iść do pieca już. Dobrze, moi drodzy, w takim razie dokończamy ten domek. Nie wiem, czy to będzie tak, co, co... Nie wiem, czy co jedno, co jedno musi być w takim razie, więc tutaj też zrobimy szkło. Zabraknie nam w takim razie tego szkła, Jarek.
Nie jestem Jarek.
Jarek, Arek, raz, dwa, trzy.
Ścianę.
Nie no, jest prowizorycznie ładny, ten dach mi nie pasuje strasznie.
Prowizorycznie jest ładny. <laughs>
<laughs> Ale nie, no i zaczyna się robić już lepiej, nie?
No, już można powiedzieć, że wygląda.
Patrz, jak alpaka do mnie tutaj idzie.
To jest lama.
Lama się chce, ucieka przed pillagerami. No niestety.
Ale obok lamy powinien być ten do tradowania. Bo to jest ta lama tradera.
No i co on mi da, jak ja nic nie mam?
Nie wiem. Ale on za darmo.
<laughs> Za darmo? To idę.
No.
Czekaj. Jest tutaj coś. Patrz, ona jest w naszym domu. Do, <laughs> do domu.
Ty, czemu?
Do domu przypięta. To jest jakaś oszukana lama.
Naplują na ciebie, widzisz? Nie lubią cię. Ej, a to jest pułapka.
No to już zaraz odpadną.
<laughs> Powiesiłeś lamę!
Ty, <laughs> ty patrz.
O nie!
Ej, no co, co, co tu się dzieje?
No bo nie możesz wyjść za teren.
No jak no tylko się lekko wychyliłem. Już by mi przedmioty wszystkie zdechły.
No właśnie. Powiesił lamę. I tytuł odcinka: powiesiłem lamę.
<laughs> Patrz to. Siema. <laughs> I tu musimy budować dalej, bo nigdy tego nie zbudujemy. Ej, bo dobra, jest trzeba to szybko zbudować. Będziesz już piętnaście minut to buduję. I co zbudowałem w te piętnaście minut?
No szkło, mia- miałeś budować szkło.
No, więc moi drodzy, jesteśmy już z powrotem bez kamerki, bo znowu padła. <laughs>
Dokładnie tak.
Ale na spokojnie w kolejnym odcinku wróci i będzie cały czas kamerka. Dobra, patrz. Tutaj za chwilkę już będzie cały domek w szkle, więc myślę, że na tym będziemy mogli skończyć ten odcinek. Jak już zrobimy...
To nasze odcinki są takie bardzo ee, te, no, fascynujące. U mnie zbieraliśmy kobla, żeby i dirta, żeby zabudować to. U, u Nazzesa szkło. Tak więc w następnym odcinku prawdopodobnie będziemy sadzić drzewa.
<laughs> Dobrze, dobrze, tak, tak. Nie no, chciałem, nie chciałem kilofa teraz. Rozproszyłeś mnie, ja chciałem zrobić ten.
<laughs> Proszę cię.
Nie ma sprawy. An...
A jednak się przydał. <laughs>
<laughs> Ona, ona tu chyba nie chce już być, ona się dusi tu. Co tu się stało znowu?
Tu masz automatiko.
To jest jakaś nowa tak samo, nowy jakiś surowiec. Pierwszy, pierwszy raz go widzę.
A to gravel pierwszy raz widzisz?
Ale no jakoś inny, co to jest?
No bo to się zmieniły tekstury.
Rzeczywiście. A tutaj mi prankują w tym Minecrafcie teraz. O, tutaj jest jak dużo. Mogę to rozwalić? Dostanę coś?
Kopa.
Ej, nie dostałem nic, ale...
<laughs> Redstone jest, a lapis możesz.
Ło! No i pięknie.
Ale po co ci lapis? Lapis do enchantu.
Nie wiem, ale ładnie wyglądał.
Brzydko.
Nie wychodzi pani.
Hmm.
Dobrze.
Ile masz tego szkła? Dziewięć. To jeszcze na, na trzy okienka.
Będę tu musiał ładnie...
Na dwa jednak. <laughs>
<laughs> A idealnie wystarczy.
No właśnie. Jedno będzie miało dwa.
Jest ładny?
Piękne.
A tu będą drzwi. Tak. Tutaj na takim rogu.
No, o właśnie.
Ej, idealnie, patrz, tu zrobimy. Co to jest?
Te drzwi, a wiesz, że te drzwi będą zabudowane.
Patrz.
Będziemy musieli odkupywać się zawsze.
Tak. Zrobimy tutaj drzwi. Dostałem trzy drzwi, dobrze. Ja chcę tak. I... I jest. I mamy. Piękny domek, zobacz. <laughs>
Powiem ci, no trochę lepiej już wygląda.
No dobra, moi drodzy, także co? To by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku pewnie już będziemy robić zadanka na odcinku Angulara. Także no, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie o takiego kciuka w górę, młotkowego, solidnego. I no, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo.
Pa, pa.